Kiedy notariusz powiedział mi, że odziedziczyłam milion złotych, myślałam, że to najszczęśliwszy dzień mojego życia. Nie wiedziałam, że za kilka godzin moje życie zmieni się w koszmar, który odsłoni najgorszą prawdę o człowieku, któremu zaufałam. Zanim przejdę dalej, zasubskrybuj kanał, żeby nie przegapić więcej poruszających historii jak ta. Nazywam się Agnieszka, mam czterdzieści dwa lata i pracuję jako nauczycielka w publicznej szkole podstawowej w Krakowie. Moje życie zawsze było proste i przewidywalne. Mały Fiat sprzed dziesięciu lat, skromne mieszkanie w Nowej Hucie, wypłata na koniec miesiąca, która ledwo wystarczała na życie. Nigdy nie narzekałam. Kochałam swoją pracę, swoich uczniów i wierzyłam, że mam szczęśliwe małżeństwo z Markiem. Marek pracował jako sprzedawca samochodów w dużej koncesji niemieckich marek. Zawsze dobrze się ubierał, pachniał drogimi perfumami i lubił opowiadać o swoich sukcesach w pracy. Mówił, że sezon sprzedażowy jest teraz najważniejszy, że musi być w firmie od rana do wieczora. Wierzyłam mu. Byliśmy małżeństwem od piętnastu lat. Ciocia Halina była siostrą mojej babci. Mieszkała sama w starym mieszkaniu na Pradze w Warszawie. Nie miała dzieci, męża straciła dawno temu. Przez lata odwiedzałam ją raz, dwa razy w roku. Zawsze przyjmowała mnie ciepło, częstowała herbatą z cytryną i opowiadała historię o dawnej Warszawie. Kiedy zmarła w zeszłym miesiącu, byłam zdruzgotana. Nie spodziewałam się, że zostawiła mi cokolwiek. Kiedy notariusz w małym biurze przy ulicy Długiej w Warszawie odczytał testament, poczułam, jak ziemia usuwa mi się spod nóg. Milion złotych. Cała oszczędność życia cioci Haliny. Całe jej mieszkanie sprzedane przed laty. Wszystkie obligacje, lokaty. Wszystko dla mnie, bo byłam jedyną osobą, która ją odwiedzała, jedyną, która pamiętała o jej urodzinach. Wyszłam z notariatu w szoku. Milion złotych. To była suma, o której nawet nie śmiałam marzyć. Myślałam o tym, co moglibyśmy z Markiem zrobić. Może w końcu kupić porządne mieszkanie? Może pojechać na wakacje do Włoch, o których zawsze marzyłam. Może przestać martwić się o każdą złotówkę na koniec miesiąca. Wsiadłam do mojego starego Fiata i ruszyłam w drogę powrotną do Krakowa. Była sobota, druga po południu. Lekki śnieg zaczął padać, gdy wjechałam na Zakopianką. Byłam podekscytowana. Chciałam zobaczyć minę Marka, gdy mu powiem. Chciałam zobaczyć jego radość. Nie pamiętam dokładnie, co się stało. Pamiętam tylko, że samochód przed mną nagle zahamował. Pamiętam poślizg, pamiętam uderzenie, potem ciemność. Ocknęłam się w szpitalu traumatologicznym w Krakowie. Pielęgniarka powiedziała mi, że miałam szczęście. Złamana noga, wstrząśnienie mózgu, kilka siniaków. Mogło być gorzej, dużo gorzej. Będę musiała zostać w szpitalu przez co najmniej dwa tygodnie. Poprosiłam o telefon. Chciałam zadzwonić do Marka. Odebrał po piątym sygnale. Marek, miałam wypadek.
A jestem w szpitalu. Cisza. Słyszysz mnie? Jestem w szpitalu na oddziale traumatologicznym. Tak, słyszę, powiedział chłodno. Nic ci nie jest? Złamana noga. Lekarz mówi, że będę musiała zostać przez jakiś czas. Rozumiem. Słuchaj, Agnieszka, teraz nie mogę przyjechać. Mamy szalone tempo w pracy, sezon sprzedażowy. Szef nie pozwoli mi wyjść. Zadzwonię później. Rozłączył się. Leżałam w tej białej sali szpitalnej, patrząc w sufit. Łzy spływały mi po policzkach. Mój mąż nie przyjechał. Nawet nie zapytał, czy nic poważnego mi się nie stało. Nawet nie powiedział, że się martwi. Pierwsze trzy dni były najgorsze. Ból, samotność, cisza. Marek dzwonił raz dziennie. Zawsze krótko, zawsze z wymówką. Praca, spotkanie z klientem. Szef potrzebuje mnie tutaj. Nigdy nie przyjechał. Czwartego dnia przyszła do mnie pielęgniarka, pani Zofia. Mieszkała w mojej dzielnicy, w bloku obok. Poznałyśmy się kilka lat temu na spotkaniu osiedlowym. Była miłą kobietą, zawsze uśmiechniętą. Pani Agnieszko, zaczęła ostrożnie, siadając na krześle obok łóżka. Muszę pani coś powiedzieć, nie wiem, czy powinnam, ale czuję, że musi pani wiedzieć. Serce zaczęło mi mocniej bić. W zeszłym tygodniu widziałam pani męża. Byłam z córką na rynku głównym, w tej małej kawiarni przy ulicy Grodzkiej. Siedział tam z młodą kobietą, blondynką. Trzymali się za ręce. Całowali się. Świat stanął w miejscu. Przepraszam, szepnęła pani Zofia. Ale pomyślałam, że powinna pani wiedzieć. Nie płakałam, byłam zbyt zszokowana, żeby płakać. Leżałam tylko w ciszy, czując, jak wszystko we mnie pęka. Następnego dnia Marek w końcu przyszedł do szpitala, ale nie był sam. Z nim była ona. Młoda kobieta, może dwadzieścia pięć lat, ubrana w drogi płaszcz i buty na obcasie. Długie blond włosy, perfekcyjny makijaż. Wyglądała jak modelka z magazynu. Weszli do sali jakby nigdy nic. Marek nie patrzył mi w oczy. Rzucił teczkę z dokumentami na moje łóżko. Agnieszka, to są dokumenty rozwodowe, powiedział płaskim głosem. Chcę rozwodu, to jest Karolina, jesteśmy razem. Patrzyłam na niego jak na obcego człowieka. Piętnaście lat, wyszeptałam. Byliśmy małżeństwem przez piętnaście lat. Przestałem cię kochać dawno temu, powiedział bez emocji. Chcę żyć dalej, z Karoliną. Proszę, podpisz papiery. Karolina stała z boku, patrząc w podłogę. Wyglądała na skrępowaną, ale nic nie mówiła. Wzięłam dokumenty drżącymi rękami. Zaczęłam je przeglądać. Wniosek o rozwód, podział majątku. Wszystko było starannie przygotowane. Nagle zobaczyłam jej dane osobowe. Karolina Kowalska. Data urodzenia. Miejsce urodzenia. Gdańsk. Krew odpłynęła mi z twarzy. Jak nazywał się twój ojciec? Zapytałam, patrząc na nią. Podniosła wzrok zdziwiona. Adam Kowalski. Dlaczego pani pyta?
Mój ojciec też nazywał się Adam Kowalski, powiedziałam cicho. Pochodził z Gdańska. Miał tam inną rodzinę, zanim poznał moją matkę. Nigdy nie poznałam ich. Wiedziałam tylko, że gdzieś tam mam przyrodnią siostrę. Cisza w pokoju była ogłuszająca. Karolina pobladła. Wyjęła swój dowód osobowy i porównała dane z moimi dokumentami, które leżały na szafce przy łóżku. Boże, wyszeptała. To niemożliwe. Jesteś moją siostrą, powiedziałam. Marek stał jak sparaliżowany. Jego twarz zmieniła kolor z białego na czerwony. To... to jakiś absurd, wyjąkał. To nie ma sensu. Nic mi o tym nie powiedziałeś. Karolina zwróciła się do niego. Powiedziałeś, że jesteś wolny, że nie masz żony. Ja powiedziałem, że jestem w trakcie rozwodu. Bronił się. Kłamałeś. Jej głos drżał. Kłamałeś mi przez cały czas. Wybiegła z sali. Marek stał przez chwilę, nie wiedząc, co robić. Potem rzucił mi jeszcze jedno spojrzenie i wybiegł za nią. Zostałam sama. W ciszy szpitalnej sali czułam, jak wszystko we mnie zamiera. Ale dziwne, nie płakałam. Czułam coś innego. Ulgę. Jakby ktoś zdejmował ze mnie ciężar, który nosiłam przez lata, nie zdając sobie z tego sprawy. Dwa dni później Karolina wróciła. Sama. Przyniosła mi kwiaty i siadła obok łóżka. Przepraszam, powiedziała cicho. Nie wiedziałam. Gdybym wiedziała, że jesteś jego żoną, nigdy, nigdy bym się z nim nie związała. Wiem, odpowiedziałam, to nie twoja wina. Rozmawiałyśmy godzinami. O naszym ojcu, którego żadna z nas tak naprawdę nie znała. O naszych życiach, takich różnych, a jednak podobnych. Odkryłyśmy, że mamy podobny humor, te same marzenia, tę samą miłość do starej polskiej architektury. Zawsze chciałam mieć siostrę, powiedziała, gdy się żegnałyśmy. Ja też, przyznałam. Tydzień później Marek zadzwonił do mnie. Nie po to, żeby przeprosić, dowiedział się o pieniądzach. Agnieszka, słyszałem o spadku, zaczął łagodnie. Milion złotych, tak? To niesamowite. Słuchaj, może powinniśmy jeszcze raz przemyśleć ten rozwód. W końcu jesteśmy rodziną. Piętnaście lat razem to nie jest mało. Roześmiałam się. Po raz pierwszy od tygodni naprawdę się roześmiałam. Teraz nagle pamiętasz, że jesteśmy rodziną? Zapytałam. Kiedy leżałam w szpitalu, rodzina była ci niepotrzebna. Kiedy rzuciłeś mi papiery rozwodowe na łóżko, rodzina była ci niepotrzebna. A teraz, gdy usłyszałeś o pieniądzach, nagle chcesz być rodziną?
Nie bądź taka. Możemy zacząć od nowa. Te pieniądze dają nam szansę. Nie, powiedziałam spokojnie. Te pieniądze dają mi szansę. Szansę na nowe życie. Bez ciebie. Rozłączyłam się i zablokowałam jego numer. Kiedy wyszłam ze szpitala miesiąc później, wszystko było jasne. Podpisałam papiery rozwodowe. Przeprowadziłam się do Warszawy, do pięknego apartamentu w Wilanowie, w nowoczesnym budynku z widokiem na park. Pierwszy raz w życiu miałam przestrzeń, światło, spokój. Karolina przychodziła do mnie co tydzień. Stałyśmy się prawdziwymi siostrami, takimi, jakich żadna z nas nigdy nie miała. Z częścią pieniędzy sfinansowałam jej marzenie. Otworzyła własne biuro projektowania wnętrz, specjalizujące się w renowacji zabytkowych polskich budynków. Zawsze kochała architekturę, ale nigdy nie miała środków, żeby zacząć. O Marku słyszałyśmy od wspólnych znajomych. Stracił pracę kilka miesięcy po naszym rozwodzie. Ponoć był nietrzeźwy na spotkaniu z klientem. Teraz mieszka w małym kawalerce na obrzeżach Krakowa, ledwo wiążąc koniec z końcem. Nie czuję satysfakcji. Nie czuję też żalu. Czuję tylko spokój. Tego roku spędziłyśmy z Karoliną pierwsze wspólne święta Bożego Narodzenia. Przygotowałyśmy dwanaście tradycyjnych potraw. Pierogi z kapustą i grzybami, barszcz czerwony, karp, kutia. Siedziałyśmy przy stole nakrytym białym obrusem z opłatkiem w dłoniach i złożyłyśmy sobie życzenia. Dziękuję ci, powiedziała Karolina, za to, że mi wybaczyłaś, za to, że dałaś mi szansę być siostrą. Dziękuję tobie, odpowiedziałam, za to, że pokazałaś mi, kim naprawdę był Marek, za to, że jesteś tu dziś ze mną. Siedziałyśmy w ciszy, słuchając kolęd płynących z radia. Patrzyłam na śnieg za oknem, na światła Warszawy i po raz pierwszy od bardzo dawna czułam się szczęśliwa, naprawdę szczęśliwa. Czasem największe tragedie w życiu prowadzą nas do największych darów. Straciłam męża, którego, jak się okazało, nigdy tak naprawdę nie znałam. Ale znalazłam siostrę, której nawet nie szukałam. Znalazłam siebie. Znalazłam swoją wartość. Nie potrzebuję mężczyzny, który kocha mnie tylko wtedy, gdy ma z tego korzyść. Nie potrzebuję nikogo, kto traktuje mnie jak opcję, a nie priorytet. Zasługuję na więcej. Zasługujemy na więcej. Dziś, patrząc wstecz, rozumiem, że ten wypadek na Zakopiance, ten straszny dzień, był początkiem mojego prawdziwego życia. Życia, w którym sama podejmuję decyzje. Życia, w którym otaczam się ludźmi, którzy mnie naprawdę kochają. Życia, w którym nie boję się być sama, bo wiem, że jestem wystarczająca. Milion złotych nie uczynił mnie szczęśliwą. Szczęśliwą uczyniła mnie świadomość własnej wartości, a tę można odkryć tylko wtedy, gdy wszystko inne się rozpadnie i nagle stajesz przed lustrem, patrząc na siebie bez masek, bez kłamstw, bez złudzeń. I wtedy widzisz prawdę.
Widzisz, że zawsze byłaś wystarczająca, że zawsze byłaś silna, że zawsze zasługiwałaś na miłość, szacunek i godność. To była moja lekcja, moja historia, moja przemiana. A co byś zrobił na moim miejscu? Czy kiedykolwiek przeżyłeś coś podobnego? A może znasz kogoś, kto przeszedł przez zdradę w rodzinie? Zostaw komentarz poniżej. Chcę poznać twoją historię. Zostaw też łapkę w górę, jeśli ta historia cię poruszyła i zasubskrybuj kanał, żeby nie przegapić więcej równie poruszających historii jak ta.